Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części odcinka trzeciego zagrajmy w Crash Bandicoot The Wrath of Cortex. E, w tej części odcinka przejdziemy trzy ostatnie plansze Warp Rooma wodnego, Warp Rooma maski Wawa. Tak, następna plansza zwie się Banzai Bonsai. Jest to miks słów japońskiego oraz angielskiego. Banzai to taki okrzyk chwały typu niech żyje, hurra, a bonsai, no właśnie to też jest japońskie. To są te japońskie drzewka, wiecie, te małe drzewka, tak więc ta plansza mogłaby się nazywać Niech żyje bonsai! I tak niech też się nazywa. Już mi się język pląsze. Plącze! Boże, co ja mam pląsie? Pląsie! Nienawidzę francuskiego języka, taki język, wiecie.
Leave my levels alone!
Język... No dobra, nie będę jakiś wzbudzał fali hejtu, czy tam przedstawiał moją wredną opinię o tym języku. Oczywiście e, w międzyczasie wysłuchaliśmy do dupy gadki Wawy. Zostaw moje poziomy w spokoju! Zupełnie bez sensu. Mogli sobie odpuścić taką gadkę. No i to jest pierwszy poziom, który w całości będzie prześnięty, prześnięty przez Coco Bandicoot. Nie będziemy w nim jeździć na żadnym tygrysku. Tak, Pura to jest facet, to jest męski tygrys. No co mnie te, równie, w równej mierze zaskoczyło, co być może was. E, ale tak, chodzi mi po prostu o to, że w tym poziomie po prostu chodzimy Coco. Coco może skakać, Coco może tupać, zamiast atakiem ciałem może po prostu tupać. E, Coco ma zamiast wiru atak z półobrotu, no wiecie, półwir. Nie wiem, czy ta czapla... To jest żuraw czy czapla? Żuraw. Nie wiem, czy ten żuraw atakuje, czy o co on robi, bo nawet nie dosięga tutaj, ale no cóż. Jeśli nie wiesz, co coś robi w Crashu, przyjmij, że to coś jest ci wrogie i że cię zabije przy najbliższej okazji. No dobra. Tak jak mówiłem, tutaj jest ten zarys rubinowy, to znaczy chyba wymaga on rubinu, gdyż nawet kiedy nie umarłem, no raz tylko sobie przeszedłem ten poziom dla sprawdzenia, nawet mimo, że nie umarłem, nie otwarła się żadna platforma, więc myślę, że tutaj jest już wymagany ten klejnot. No dobra, tutaj przechodzimy na fajnych, fajnych listwach wysuwanych. No oczywiście, tak jak Coco zwykła to robić. Nie, zdanie jest źle zaczęte. Poziomy, w których jest Coco, są na ogół orientalne, tak samo jak w trójce. Biegała sobie po chińskim murze, tutaj natomiast jesteśmy gdzieś... Właściwie to nie wiem, nigdy nie rozróżniam starożytnych Chin i starożytnej Japonii. Po prostu nie wiem, jakie, jakimi elementami, o Boże, można by to było rozróżnić. I zobaczcie, tak samo jak w Twinsanity każdy bohater i antybohater miał swój portret przy życiach, tak samo Coco też ma swój portret. Hurra! pięćdziesiąt trzy życia. Patrzcie, jaką ona ma fajną grzywkę, zawsze mi się to podobało. Niby blondynka, nie dość, że mądra, to jeszcze ma fajną fryzurę. Ja bardzo lubię kucyki u dziewczyn, nie wiem czemu takie mają. No nie, fetysz, po prostu kucyki są spoko. Lepsze niż rozpuszczone włosy, lepsze niż warkoczyki. No tak, może podsumujmy wrogów w tej planszy. Wrogami w tej planszy są jaszczurki, są powiedzmy żurawie, e, są rybcie, które wyskakują z takich fajnych stawów. Te stawy też są stylizowane na japońskie chyba. No i oczywiście ninja, a więc to jest jednak plansza... Właściwie to jest... Nie!
Zapomniałem, że maski nie mam! O Boże, ale fail. Dobra, ale uwierzcie mi na słowo, że umarłem, nie umarłem wtedy i mimo wszystko ta platforma się nie pokazała, tak więc nie jest to platforma czaszki na pewno. Zresztą mogę to sprawdzić na jakimś innym let's playu, nie mam jeszcze żadnego e, autora na oku, gdyż Four Swords Lord... A jednak może nas kuta z... E, żuraw zabić! Fajnie, bo on prawie dziobem nie sięga na naszą platformę, nie? Więc to jest zupełnie bez sensu. Ale cóż, ja się nie będę z twórcami gry kłócić, to oni kreowali też żurawie, no ale cóż powiedzieć. No patrzcie, przecież on w ogóle nawet tego nie tyka. Patrzcie, tutaj już jest ten ninja i ucieka sobie. Jakimś cudem zabiłem tą ninja, aha, tego ninja, przepraszam. Naj, najwidoczniej odbiłem tą jaszczurkę prosto w niego. No dobra, teraz musimy bardziej uważać. Mieliśmy pięćdziesiąt cztery życia, mamy już mniej. No i cóż, znowu poruszamy się w tym dupiatym labiryncie. Czemu dupiatym? Bo nie można tutaj zabłądzić, widok jest od góry. Gdyby był widok z dołu, to oczywiście byłoby o wiele niebezpieczniej. Czy Koko może zrobić? Nie, nie może zrobić wślizgu. Za to kiedy naciskamy kółko, ona robi taki low kick. Ninja, czy ty w ogóle czymś walisz? A jeśli tak, to na pewno masz długi czas ataku. Dobra, tutaj nic nie ma. Ho! Jaszczurka, zdychaj. O Boże. To miał być taki krótki, przyjemny odcinek. Nie, nie ryzykuję, wolę nie ryzykować. Checkpoint. A dobra, ryzykuję, czemu nie? Woohoo! I tak mi to nic nie dało, no ale wiecie, jakby... O! Fajny cień się na to puszcza. Są takie maty japońskie. Co tu jest napisane? Ciekawe, czy ma jakiś sens w japońskim. Dobra, hiragana, ta katana, katakana, o właśnie, i te sprawy. Maska! Maska, siemano! Jak dobrze cię widzieć, naprawdę o wiele łatwiej gra się z Aku Aku, ale to jest wiadome. Patrzcie, tu jest ten zarys. I naprawdę, aha, on jest czerwony, ale w tej planszy na pewno nie da się zrobić rubinu, tak więc jeśli zarys jest kolorowy, ale na tym bonusie nie można zdobyć akurat tego klejnotu, to znaczy, że... <clears throat> Sorry, chrypę jakąś mam. To znaczy, że ten bonus na pewno nie prowadzi do kolorowego klejnotu, ani że nie jest to platforma śmierci, tylko właśnie, że wymaga akurat tego klejnotu. Znowu żuraw, ale znowu, jak miałby nas zabić? Jak miałby w nas trafić w ogóle? Co to za korki są? Taborety takie dziwne. <laughs> O dobra, tutaj wyzwanie w postaci zdobycia życia, ale oczywiście... Oj! Dosięgnąłem ręką, nogą e, tej skrzynki nitro. Tu jest jakaś przepaść, widzę. Ukryta przepaść, nienawidzę takich. Jakiś gościu z gongiem! Nie wiem, czy może nas zabić, najpewniej tak. Tak jak już mówiłem, zawsze zakładamy, że nowa postać może nas zabić, chyba że gada do nas przyjaźnie. Machaj tym! Gongi są epne. No dobra, wszystko się na razie udaje. O, dywanik, taki fajny jakby dziergany, nie? Strasznie kolorowy. <clears throat> Sorry, ale naprawdę nie wiem, co się z moim gardłem dzieje. Nie jadłem lodów ani nic. O Boże, uda mi się. Dobra, udało mi się.
Rzeczywiście epicko poszło. O Boże! Nitro! Ech, czy ona umie tak chodzić? Nie umie! Myślałem, że ona pomału pójdzie z tymi naszymi nitrobutami, a ona dub na pełnym speedzie wyskoczyła. Koko, ty głupia. Nie śpiesz się, gdy się Jamraj cieszy, to się Cortex cieszy, wiesz? I tu motyw z jedynki, czyli takie... Aha, nie można się na tym odbijać, może ktoś by mi mógł to prędzej powiedzieć. W jedynce, kiedy taki ogień był zgaśnięty, <laughs> zgaszony oczywiście, można było potem skakać, tutaj najwidoczniej nie można, co jest bardzo dziwne. No cóż, gra najwidoczniej nie przeznaczona dla fanów starego Crasha, tylko nowego. Dobra. Ja sobie tutaj przeczekam wszystkie pojawiania się wszystkich skrzynek, żeby znowu się nie walić w nitro. Och Boże złoty. Te plansze są zabójcze, a tam na dole nie, nie ma życia, myślałem, że jest życie. Taka podpucha, żeby niby uruchomić ten, tę skrzynkę z wykrzyknikiem, a tak naprawdę to by zasłoniło tylko tymi, tymi nitrami jakieś fajne życie. Och Boże, ogień kończy, ciulata animacja ognia, strasznie powolna, mało F P S-ów najwidoczniej ma zaprogramowane. Dobra, nie ma maski, oczywiście jest niebezpiecznie, pamiętajcie, że nitro sobie podskakuje. A ja mam takie szczęście do nitro, że jak ja przez nie przeskakuję, to ona robi ten swój najwyższy skok. Dobra, tutaj widzę jakaś łódeczka fajna ze smokiem z przodu, tak więc rzeczywiście to na sto procent jest Japonia. No i dobra, lecimy dalej. Oczywiście! Ha, praktycznie lecimy. Czekajcie, czy bonus nam się zaliczy dalej? Chyba tak. O Boże, ale nas cofło. O, na szczęście jest maska. Dobra. O, tak, przy, przeniosło się tutaj, więc po prostu tutaj by nas przyniosło, dlatego to jest ten dywanik kończący, nie zaczynający bonus. Boże, jak tam skoczyć? Ona nie ma wślizgu, patrzcie, taki low kick fajny. Dobra, udało się. No, ogień już nie płonie, nie płoń. Dobra, spoko jest. Mamy już kryształ, nie mamy jeszcze nawet kryształu. Tam w tle widzimy chyba bonus, z tego co mi się wydaje. Okej, jest spoko. Znowu ninja! Aja! Czy tutaj z tyłu coś jest? Nic nie ma, nawet się tam nie da iść. No dobra, więc idziemy tutaj po jakichś daszkach znowu. Na górze jest maska. Boże, jaka długa plansza! Nie lubię takich długich plansz. W Crashu przeskoczyłem przez to, a to się paliło. No nieźle. Już widzę, że będę miał jakiś element do wykorzystania w time trialu. Dobra. Tam na dole jest jakaś skrzynka, widzę, więc oczywiście zbierzemy ją za chwilkę. O, dobra, to już jest koniec planszy, także... O, życie, spoko. Dobra, wszystko? Nie! Tak! Jak to się pomału odliczało, myślałem już, że jednej skrzynki brakowało. Patrzcie! Buddha Cortex. W tle, fajny, gruby Cortex, albo Konfucjusz, nie wiem. A tu jeszcze te, te całe były psy, szakale z Egiptu, no to już jest zupełnie bezsensowne. Myślałem, że w Japonii czcili Konfucjusza, czy kogoś w tym stylu, albo nie czcili, tylko to był taki mędrzec. A nie wiem, jeszcze się skompromituję, więc Crash oczywiście wypchnął Koko, co jest bez sensu, gdyż Crash wbija do Warp Rooma i rzuca klejnoty, które ona zdobyła, znaczy skarby, klejnoty, kryształ.
Ale ta gra jest całkowicie bez <laughs> sensu, no zobaczcie. W trójce przecież Koko to rzucała, potem dopiero Crash przychodził. No ale tymczasem przenosimy się do następnej planszy o bardzo fajnej nazwie, którą ja wymyśliłem. Haha, ale jestem pyszny. That sinking feeling, czyli te uczucie tonięcia, które ja przetłumaczyłem jako tonący brzytwy się chwyta. Ho, ho! Może i niedosłowne, ale zobaczycie, że mimo wszystko pasuje do tej planszy. Jest tu plansza latana. Pomyślicie, bez sensu, tonący? Plansza latana? O co chodzi? Chodzi o to, że musimy zatapiać okręty, które oblegają wyspę. Nie wiem, czy to jest wyspa Wumpa, czy jakaś inna, ale po prostu musimy rozwalać te okręty. Plansza jest o tyle głupia, o ile te, ta nasza ważka, na której latamy, to jest bardzo podobna ważka do tych, na których latali Łuki na Kashyyyk w, w trzeciej części Gwiezdnych Wojen. Czekajcie, gdzie tu się atakuje? Dobra, na X się składa atak, dobra. Więc tak, tu mamy te battleshipy, czyli okręty wojenne, które atakują naszą biedną wyspę. I głupio się strzela, bo trzeba ładować strzał. Nikt nas przed tym nie ostrzega, po prostu musimy ładować strzał. Teraz puszczamy, atakujemy. Każdy statek ma trzy życia, jest ich sześć, o Boże. Skrzynki rozwalamy przelatując przez nie. O dobra, życie, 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 życie! Najpierw skrzynki sobie pozbieram. dwanaście skrzynek, no dobra. Tak, jak teraz skład- naciskam X, to nic się nie dzieje. Zostawię sobie parę skrzynek z życiem oczywiście na potem. O Boże, nawet sobie nie wyobrażam tutaj time triala. Wolę sobie nie wyobrażać po prostu. Dobra, dwie skrzynki z życiem, czekajcie, jeszcze, jeszcze jedna skrzynka gdzieś jest. O, tu jest, dobra, spoko. No to zajmijmy się rozwalaniem tych... O Boże, ej, przestańcie, ludzie, uspokójcie się. Udało się. Dobra, każdy, jak już mówiłem, e, statek bojowy schodzi na trzy hity, ten już dostał trzy hity swoje. Najlepiej właśnie pływać wokół wyspy i naturalną... O Boże, zginę! Gdzie są? O Boże, tak daleko są te skrzynki. Na hita. Tu są też stateczki... O, czy tutaj była skrzynka? Tak, tak, życie, życie, życie! A są tutaj też stateczki, które mają broń przeciwlotniczą, które nawalają z minigunów. No wiecie, no właśnie, taki ogień zaporowy, przed którym ciężko uciec. I w który, który bardzo łatwo może nas zabić. Jeszcze jeden hit. O, wszystkie skrzynki, bardzo ładnie. cztery na sześć, polujemy na kolejne. Strasznie fajna ważka. Ja lubię Kashyyyk, lubię Łuki z Gwiezdnych Wojen, tak więc ten motyw także bardzo mi się podoba. Na szczęście chociaż ta plansza, no jest dość krótka, na, naprawdę fajnie mi poszło. Dobra, mamy klejnot i teraz mamy oczywiście kryształ. Mechanizm zupełnie taki sam jak w Tornado Alley, to znaczy rozwalając wszystkie cele dostajemy jednocześnie kryształ. Boże, ale nawijam. Mam nadzieję, że moja nawijka będzie sensowna, a przede wszystkim zrozumiała, bo ja sam siebie ledwo rozumiem przez moją chrypę. Chrypę, nie chrypę, co mi po prostu w gardle siedzi, a nie będę wam chrząkał do mikrofonu. Ach, no dobra, ostatnia plansza. Ostatnia plansza zaczyna się motywem wodnym.
Zresztą chyba w każdej z tych plansz występuje motyw wodny. Czy w tej był motyw wodny? No oczywiście, przecież tu żeśmy pływali. Czy tutaj był? Też był, padał deszcz. Tu padał deszcz, tu żeśmy pływali. E, tutaj... No były korki unoszące się na wodzie. Tutaj oczywiście były statki na wodzie, a tutaj rozpoczynamy na wodzie. H dwa O no! Oczywiście to znaczy H dwa O nie, wiecie o co, o co chodzi. H dwa O czyli woda i H dwa O nie! No, pff, nie będę wam tego tłumaczył, bo to jest po prostu zbyt, zbyt głupie. Będzie gadka? Tak.
They're gonna have to hang you out to dry when I get through with you.
Dlaczego tych dwóch gadek między początkową a końcową nie mogli zbić w jedną porządną gadkę? Nie wiem. Ech, ale gdyby twórcy tej gry oglądali komentarze, a przynajmniej jakby oglądali moje filmiki, wiedzieliby co poprawić. I tak by to już to było niemożliwe. Po pierwsze, nikt by nie oglądał takie, to z takich osób moich filmików. Po drugie, cóż, raczej by nie poprawili tej gry, ewentualnie wypuściliby ją w H D na, na PlayStation trzy. Czy to są jakieś skrzynki? Nie ma. Uff, no dobra, ale na początku, jak już mówiłem, jest pod wodą. Ciągle płyniemy w prawo, oczywiście miny też są. Wszechobecne miny, mamy podwójnego aku aku, przynajmniej tyle dobrego. Życie! Ha, najpierw życie, dobra, dobra, spoko. Co to do cholery jest? Jakaś meduza. Dobra. E, I na końcu... Znaczy na końcu, właściwie od połowy, Boże, myślałem, że uda się przepłynąć i walnąć to z X-a, to znaczy z tej miny. Ale najwyraźniej trzeba puścić rakietkę, no dobra. E, tak, mniej więcej od połowy rozpoczyna się etap laboratoryjny, gdyż można powiedzieć, że w tym swoim batyskafie Crash podpływa pod bazę wroga. No co, żeś przyszarżował? Nie cierpię tych ryb, one tak nagle wyskakują z nienacka, właściwie to z prawej, no ale no powiedzmy, że prawo to jest nienacek, że z nienacka. <laughs> No dobra, miny, miny, minów jak mrówków, jak widzimy. Życie, życie, szybko, o dobra. Ważne to jest to, żeby... No co to zaś pływa, zaś jakieś cholerne ryby. Dużo gatunków tych ryb jest, no niby spoko, ale... Ech, po prostu nienawidzę wrogów, którzy tak pływają bez sensu. Dobra, checkpoint, tu chyba już się wynu... Jeszcze nie, jednak jeszcze nie. Tu jest T N T, oczywiście te T N T też musimy rozwalić. Jak już mówiłem, skrzynki z wykrzyknikiem nie rozwalają T N T, a tylko nitro. Dobra, trochę łumpasów, zawsze coś. O, szarżująca ryba, pieprzone szarżujące ryby. Te ryby są naprawdę małe. I tym bardziej, że obraz, obraz faluje, bo jesteśmy, wiecie, pod wodą. Nałożyli jakiś wesoły niby filtr na obraz, no i pff, bardzo ciężko jest wrogów zauważyć, a już zwłaszcza... Ej, ej, ej. Aha, mamy jedną maskę, więc będzie spoko jak co. Ale ciężko jest zauważyć wrogów, a także skrzynki czające się za wodorostami, tak więc wyta-, wypada po prostu przez wodorosty puścić jakąś minę czy rakietkę. Chyba mówiłem, a chyba, chyba nie, że z przodu batyskafu są le-, reflektory, właściwie to pod nim. I one tak fajnie oświetlają. O, tutaj to fajnie widać.
Snop światła przesuwa się po tych wodorostach. O teraz, widzicie? Ciemne? Jasne. Ciemne? Jasne. Ale lecimy dalej, bo oczywiście szkoda mi czasu. Mój internet jest wspaniały, wiecie, że ja preferuję krótsze odcinki. No dobra, czy tutaj coś jeszcze jest? Tu już się wynurzamy, Bogu dzięki. Wreszcie powietrze! O Boże. Wydawałoby się, że tutaj są tylko jeszcze jaskinie, ale wkraczamy w świat laboratoriów. Laboratoriów! Te laboratoria są przekoks, przerąbane. Niekiedy ciężko zdobyć skrzynki, niekiedy ciężko w ogóle ujść z życiem. Ale z tego co pamiętam, nie ma tutaj żadnej e, platformy śmierci, tak więc spoko, możemy umierać sześćdziesiąt trzy razy jak na razie. <clears throat> Sorry. O, tutaj jest taki moment. Ta woda jest non-stop pod prądem, jest to e, oczywiście motyw z Crasha dwójki, gdzie były takie laboratoria oczywiście. O, fajnie. Tak, były tam takie laboratoria, w których były e, te całe węgorze w wodzie i one oczywiście puszczały prąd przez wodę, ale raz za czas, nie non-stop. I do cholery zmarnowałem maskę, bo idiota akurat puścił plazmę, kiedy ja przeskakiwałem obok. Znaczy, kiedy go zabijałem. Oj, to będzie trudna i długa plansza. sto sześćdziesiąt pięć skrzynek. Najgorsze są te motywy, to jest po prostu niekiedy za daleka droga i niekiedy po prostu ciężko trafić w te żelazne skrzynki. Ale cud. Hej! Ach, udało się. Znowu te miotacze flegmy, czy tam plazmy, nie wiem jakby je nazwać dalej. Dobra, to jest życie, ale życie pieprzymy. Szybko, wybuchaj. Dobra, wybuchło, spoko. Jak mówię, nieważne są życia w migających skrzynkach, byleby migające skrzynki się rozwaliły, gdyż kiedy migają za długo, chyba, niepotwierdzona informacja, kiedy migają za długo, zmieniają się w metalowe skrzynki i niestety już potem nie da się ich rozwalić, dzięki czemu, <laughs> czy przez co nie dostajemy klejnotu za rozwalenie, ała, wszystkich skrzynek. Jak ja to przejdę, jestem dobry. Ej! Jestem dobry! O Boże, jak się cieszę! Ech, dobra, jeszcze tutaj będzie motyw dwa D, to znaczy będziemy iść tylko w prawo. Oj Boże, nienawidzę tej planszy, chyba to czuć w moim głosie, że ogólnie za tą grą jakoś specjalnie nie przepadam. Ech, mam nadzieję, że szybko dojdziemy do Crash of the Titans bez żadnych problemów. Według moich obliczeń, jeśli będę wysyłał tak odcinki, jak dotychczas wysyłam, do Crasha of the Titans przejdziemy mniej więcej e, dwudziestego sierpnia. O Boże! Dobrze się kapnę, że pod spodem jest woda i przepaść, no znowu motywy wodne. Te życie oczywiście zdobędziemy, dobra, jeszcze woda pod spodem, trzeba uważać.
Dobra, na razie może rozwalmy te T N T, bo to jest zbyt niebezpiecznie. Uch, przez ten mostek z nitro, no... O Boże, gdzie ten mostek? Oj, chyba się nie uda. A jednak się udało. Przez ten mostek z nitro można oczywiście było przejść naszymi nitrobutami, aczkolwiek... Tak jest! Udało się! Ale jestem happy! Woohoo! Jestem tak happy, że aż zdobyłem życie. I idzie mi nad wyraz zarąbiście dobrze. <laughs> Czy tutaj na górze nic nie ma? Nic nie ma, dobra. Uff, tam jakieś chyba trzy nitra zostały, tak więc na razie wszystkie skrzynki zdobyte. Obie części odcinka cholernie długie, no ale jak sami widzicie, te plansze są trudne, są długie, no i odcinek normalnie miałby czterdzieści minut i wątpię, żeby ktokolwiek chciałby aż taki długi oglądać. Nie! Ty pieprząca, ty pieprząca, ty pieprzona szamocząca się rybo! Ale cofka, no super! Super! Objechałem, myślałem, że nie doskoczę. Ech, to ja może zrobię cięcie, co? Bo nie wiem, czy komuś chce się to oglądać. Dobra, to może trzy, dwa, jeden, cięcie! No i dobra, jestem z powrotem. Dobra, stoper uruchomiony. Wiecie co odkryłem? Że jak dużo umieramy, to twórcy dają nam darmowego aku aku. I to jest bardzo spoko motyw według mnie. Dobra, gdzie jest checkpoint? Ja się pytam poważnie, gdzie jest checkpoint do cholery jasnej? Ja chcę checkpoint! Gdzie jest checkpoint? O, patrzcie, Neo Cortex na górze. Ty gnoju. Przez ciebie musimy przechodzić przez to wszystko. Musicie też żywiołaki wymyślać. O Boże, oczywiście ukryte nitro, e, które bardzo łatwo zauważyć. Takie ukryte, że ja nie mogę. Spadaj, stary. Nie mam czasu na zabawę. To już chyba koniec planszy, dlatego nie ma checkpointa. No ale dobra, poodbijajmy się jeszcze chwilkę. Nienawidzę długich plansz, a jeszcze bardziej nienawidzę długich odcinków. Przepraszam za to, przepraszam za moje ciągłe narzekanie, ale sami widzicie, jak jest. Nie jest fajnie, nie jest wesoło. Ledwo sobie daję radę. Nie ma tu nic ukrytego, żebym się nie wwirował w T N T, bo znowu trzeba będzie cięcie robić. Aha, to jest skrzynka z wykrzyknikiem, no dobra. Tak jest! Jak na razie zarąbiście idzie wszystkie plansze, przechodzę na sto procent zarówno z kryształami, jak i klejnotami. O ile oczywiście da się tak zdobyć, a nawet nadrobiłem te Wizards and Lizards do szmaragdu. No i oczywiście pokonanie ostatniej planszy i zdobycie ostatniego kryształu w tym Warp Roomie równa się otworzeniu bramki do bossa i zamknięciu wszystkich innych bramek. Znowu na bekanie mnie bierze. Na szczęście potrafię to powstrzymać. Jestem bohaterem! No i oczywiście zamiast mordy mask jest tutaj morda Cruncha, gdyż to znowu będziemy walczyć z Crunchem, który będzie miał inne moce tym razem. No dobra.
W następnej planszy coś czuję, że licznik żyć zmaleje dramatycznie. No ale dobra, tak, myślę, że to już koniec tej planszy, wy chyba też tak myślicie. Koniec mojego bezsensownego pieprzenia, narzekania na wszystko, na czym świat stoi, a przynajmniej świat e, wyspy Wumpa. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się i do następnego BOOM odcinka. Cześć!